Firma istnieje ponad trzydzieści lat na polskim rynku. Na początku zaczynaliśmy od produkcji dezodorantów. Jednak po krótkim okresie czasu zaczęliśmy produkcję kosmetyków kolorowych. Na początku było to kilka produktów podstawowych typu pomadka, konturówka, później maskara i w ciągu tych ponad trzydziestu lat przeszliśmy dużą reorganizację firmy i aż do dnia dzisiejszego, w, w którym mamy kilka budynków i wiele maszyn i wiele rynków dystrybucji.
Firma B L P P H U e, korzysta z pomocy funduszy unijnych od pięciu lat. E, Firma e, realizuje obecnie cztery projekty unijne. Pierwszym z nich jest projekt w ramach działania jeden pięć Regionalnego Programu Województwa Mazowieckiego, e, w ramach którego zakupione zostaną maszyny, które, dzięki którym zostaną wprowadzone nowe grupy produktów kosmetycznych, fluidów oraz tuszów do rzęs. Kolejnym realizowanym przez nas projektem był projekt w ramach działania cztery cztery realizowanego przez P A R P. Realizacja tego projektu przyczyniła się do modernizacji laboratorium działu badawczo-rozwojowego poprzez zakup specjalistycznych sprzętów do analiz i pomiarów laboratoryjnych. Oprócz tego zakup nowoczesnych maszyn i wprowadzenie nowego rodzaju surowców do, na produkcji przyczyniło się do powstania ulepszonych kosmetyków proszkowych i emulsyjnych, które są sukcesywnie wprowadzane na rynek. Innym projektem, który realizowaliśmy, jest projekt w ramach działania cztery trzy Kredyt Technologiczny Banku Gospodarstwa Krajowego. W ramach tego projektu zakupiliśmy liczne maszyny, dzięki którym została wdrożona nowa technologia produkcji kosmetyków proszkowych z pigmentami otoczkowanymi typu A S I. I także wkrótce będą wprowadzane te grupy produktów na rynek. Oprócz funduszy o charakterze inwestycyjnym firma B L P P H U zrealizowała również projekt w ramach działania osiem dwa realizowanego przez P A R P. W ramach tego projektu wdrożony został system informatyczny typu B dwa B, który usprawnił pracę oraz wymianę informacji między firmą a partnerami biznesowymi.
Z firmą A D M Consulting rozpoczęliśmy współpracę w dwa tysiące dziewiątym roku. Tak naprawdę to ona była motorem, e, naszych, pisania naszych wniosków unijnych. Dzięki nim, e, zaczęliśmy, ponieważ to oni nas skutecznie namówili na to, że warto zacząć, ponieważ my nie do końca byliśmy przekonani, że w ogóle możliwe jest, e, wywalczyć te pieniądze z Unii. Zaczęliśmy od dwa tysiące dziewiątego roku. E, napisaliśmy w sumie cztery projekty ze stuprocentową skutecznością, także wszyscy byliśmy zdziwieni, mile zaskoczeni. Samo rozliczenie również jest, e, dosyć skomplikowaną sprawą i tak naprawdę nie wyobrażam sobie takiego rozliczenia bez, e, pomocy firmy, e, doradczej. Sam kontakt, e, z urzędnikami no, też jest procesem trudnym i zajmuje wiele czasu.